TV Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Gratulacje, Mateusz, czwarta wygrana, dwie asysty dopisane na koncie. Powiedz mi, jak oceniasz to spotkanie ze swojej perspektywy z boiska?
Na pewno nie był to łatwy mecz, lecz nastawialiśmy się na, że właśnie będzie taki. Cieszymy się, że wygraliśmy. No i tyle.
A przez większą część pierwszej połowy nie wychodziły nam dośrodkowania. Były bardzo niecelne albo zbyt mocne. Twoje dwa dały nam prowadzenie. Masz jakiś patent na to, żeby <laughs> umieć tak precyzyjnie dośrodkować? Więcej czasu potrzeba albo...
To trzeba na pewno ćwiczyć, bo to nie jest taki element, że przyjdzie sam. Na przykład ja teraz ostatnio zostaję dużo po treningu i to ćwiczę i widzę, że jest efekt.
Mhm. Powiedz mi, jak oceniasz rywala dzisiejszego? Czy to był najtrudniejszy z dotychczasowych?
Do tej pory był najtrudniejszy.
Aha. A jeszcze mam pytanko, co się stało w drugiej połowie, że zaczęliście grać słabiej?
Właśnie mówiliśmy w szatni, że mamy wyjść wysoko i żeby nie przespać tego początku. No ale się nie udało, no ale wywalczyliśmy, szliśmy na 3-1 i jesteśmy zadowoleni.